Kogo ja widzę w lustrze? Widzę Maćka. Maciek czasem jest spoko, czasem mnie wkurza. Czasem go lubię, czasem nie. Ale staram się być dla niego życzliwy.
Czasami patrzę, widzę bohatera życia, świata, a czasem ta druga strona medalu, czyli osobę zagubioną, która potrzebuje pomocy.
Widzę człowieka, który kocha to, co robi, robi to, co kocha, który nie żałuje ani jednego roku z przeżytych 43 lat.
Widzę szczęśliwego 38-latka, szczęśliwego faceta, szczęśliwego ojca, który chce pomagać innym. Ja widzę was.
Jak patrzę w lustro, widzę młodego mężczyznę. Nic szczególnego.
Często nie widzimy siebie tak, jak ma to miejsce w rzeczywistości. Są jakieś nasze wyobrażenia być może.
Wiem, kogo nie widzę w lustrze. Wiem, kogo chciałbym zobaczyć w lustrze.
Chciałbym widzieć prawdziwego, życzliwego, szczęśliwego, ale nie egoistycznego człowieka. I takim staram się być.
Kogo widzę? Czasem widzę człowieka zmęczonego, czasem niecierpliwego, czasem zafascynowanego. Po prostu mieć takie poczucie, że jesteś w porządku człowiekiem, tak?
Kogo dostrzegasz? W miarę rozsądnego mężczyznę. Ojca. Ojca i męża. Wreszcie siebie. Siebie.
Ja widzę siebie. Widzę człowieka, który jest otwarty, który jest gotowy do pomocy i który ma ogromny szacunek dla drugiego człowieka.
Oczywiście widzę czasami zmęczonego ojca. Czasami też mi się zdarza, że rzadko widzę siebie.
A ty? Kogo widzisz w lustrze?
Kalendarz Dżentelmeni. Limitowana, ręcznie zszywana, kolekcjonerska wersja kalendarza w formie planera. Do wagi słów dokładamy czyny.